Witajcie, to już druga wysyłka do NGC. Zobaczcie, co teraz postanowiłem przygotować do gradingu. Prócz 4 pięciogroszówek jest także 8 dziesięciogroszówek i 6 dwudziestogroszówek i wiele innych nominałów. Część na MS i reszta na PROOF. Liczę na wysokie noty. Jakich mogę spodziewać się ocen? Przewiduję, że będą w granicach MS 64 do MS 67. Monety na PROOF nie powinny otrzymać poniżej PROOF 67, lecz to tylko moje prognozy, które mogą się nie sprawdzić. Jeśli macie swoje typy, napiszcie w komentarzu. Niestety ta wysyłka nie zawiera żadnych destruktów, zostawiłem je na kolejną przesyłkę. Prócz monet do NGC postanowiłem wysłać również banknoty z albumu Miasta Polskie, seria, która nie trafiła do obiegu. Łącznie wyszło ich 9 sztuk. Trzymajcie kciuki za wysokie noty. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście kanału, zachęcam, abyście zrobili to teraz. Do zobaczenia i pozdrawiam.